Cześć stary, że mi płacili kurwa ponad 100 tysięcy złotych kurwa za jedną minutę w oktagonie? <laughs> No, a ty jak tam, co robiłeś w sobotę? <laughs> Jak ci minął weekend? Uhu. O, nie kurwa, niesamowite to było. Kurwa, patapum kurwa i do przodu.
<laughs>
Co ty się kurwa cieszysz?
Zostawili cię po walce wszyscy.
Mhm. No tak szczerze to możesz mieć rację, no.
Nie no, nie mam.
Ale odpowiedz sobie na jedno bardzo ważne pytanie.
No co? Co tam masz?
Wolałbyś...
Co tam masz? No mów.
<laughs> Wolałbyś przyjaciół czy 1 000 000 złotych?
<laughs> No.
<laughs> Ja wybrałem.
1 000 000 złotych.
No to właśnie, kurwa, ja też wybrałem.
<laughs> No wiem co, no właśnie. Krótko.
<laughs> Jebać tych przyjaciół.
Baobab przesyła.